Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Darek, wy oglądacie kanał Gruba Łuska i dzisiaj zapraszam Was na karpie. Tak, pierwszy oficjalny film karpiowy w tym roku. <laughs> Więc oglądajcie od początku do końca, a wszystkiego się dowiecie. Zapraszam. Zrobiło się jasno, to mogę Wam powiedzieć co i jak. Dzisiaj bardzo wcześnie wstałem, przed piątą, żeby tu być przed wschodem słońca. I przyjechałem na miejscówkę, mimo tego, że było mroźno, chyba minus 3, to w dzień ma być ładna pogoda, ma być nawet i 7 stopni. Co myślę, że będę mógł się troszkę rozebrać, bo się grubo ubrałem. No i będzie przyjemnie przede wszystkim nad tą wodą. Mam nadzieję, że coś złapię, choćby jedną rybkę, żeby wam pokazać. <laughs> Ale jeżeli tak nie będzie, to i tak film powstanie, więc oglądajcie, oglądajcie. Dobra, co do tych dwóch wariatów. Za bardzo chyba mnie nie lubią, bo cały czas mnie oszukują. Jak nie spinki, to wiecie, puste brania. To lewa z krylem, dumbbells 16 mm, do tego PVK. Do PV-ki włożyłem czerwonego robaka, kulki pokruszone mega na miazgę, żeby nie było za dużo towaru w wodzie i rzucone na prawą wyspę. Tak jak widzicie, ja wiem, no tak jak mogłem rzucić, ja myślę, że ze 20-25 metrów, raczej nie dalej. Lewy wariat jest na masełko i tam do PV-ki włożyłem taki miksik, trochę słodkiego, trochę niesłodkiego, no resztki jakieś tam po prostu powrzucałem. I on jest tam, jak jest ten płot zielony. Ja wiem, na wysokości płota 5 metrów od brzegu i tak sobie to zarzuciłem. Mam nadzieję, że coś się uwiesi. Teraz wystarczy tak, pić sobie ciepłą herbatkę, bo jeszcze jest zimno. <laughs> Jak widzieliście lub nie widzieliście, to rano jak jechałem było minus 3 stopnie, ale w dzień ma być 7 stopni, więc na pewno jedną warstwę sobie ściągnę, przynajmniej spodnie, bo mam dwie pary, żeby nie marznąć rano, ale ma być ciepło, ma być fajnie, ma być przyjemnie, więc no tylko czekać na efekty. A propos herbatki, o.
To powiem wam jeszcze, dlaczego na karpie dzisiaj, a nie ze spinningiem. Dostałem kilka fotek, kilka filmików, że szczupak wchodzi na tarło, więc etycznie jest go po prostu zostawić. Co prawda jeszcze w tym miesiącu można spinningować spokojnie, więc ja na pewno na ten spinning pójdę, ale już typowo będę się nastawiał tylko na okonia, na sandacza. I myślę, że w następnym odcinku czegoś takiego będzie można się spodziewać, bo wybieram się niebawem, więc kto wie, może się uda coś złapać i nagrać jakiś fajny filmik. Od kwietnia, jak już totalnie nie będzie można spinningować, to tylko i wyłącznie będę chodził na białoryb, na karpie, na leszcze, bo też planujemy z moim przyjacielem Piotrkiem zrobić sobie taki challenge leszczowy trochę i zobaczyć, ile da się ich tutaj złapać, a da się na pewno sporo. Może nawet wybierzemy się na jazie, na rotę, bo w tamtym roku pamiętam, jak Piotrka zabrałem na rotę, to bardzo mu się spodobało i mamy w planach wybrać się tam. Może w maju, zobaczymy, jak to będzie. Więc no, poza sezonem spinningowym, czyli za miesiąc już w kwietniu będzie można się spodziewać tylko i wyłącznie takich filmów z wędkami, o tymi dwoma tutaj niewdzięcznikami. <laughs> One są bardzo niewdzięczne. Ja je tu opiekuję, we futurałkach wożę, wiecie. Cackam się z nimi, a one nie łowią na razie, no. Tak jak w tamtym roku nie łowiły, to na razie w tym roku też nie. No co prawda już byliśmy tydzień temu, na 2 dni i miałem jedno piękne branie, super odjazd, rybę poczułem, ale tylko chwilę, no spięła się. Tak bywa. Dlatego mówię, że one są bardzo niewdzięczne. <laughs> Sam ciężarek do woreczka i tak to zamykam. To jest mokre podczas rzutu, nie powinno wypaść. Teraz jeszcze igła, trochę dziureczek, nie za dużo, tak żeby szybciej spadło na dno, żeby mi przypadkiem po powierzchni ten worek nie pływał. A na haczyku masełko i rzucam tą wędkę, którą miałem na kryla, na masełko w tamtą stronę, a tą, na której mam masełko, muszę zmienić haczyk, bo coś mi się wydaje, że może być tam błąd z haczykiem i dlatego rybki się nie wpinają, bo było już kilka fajnych pociągnięć i możliwe, że zmienię na kukurydzę. Więc dobra, machamy.
Super. Drugi zestaw jednak ląduje na kukurydzę. Haczyk ósemka, 3 ziarka. Założyłem przelotowy ołów, 45 gram i podsypię to taką garstką kukurydzy, ale no właśnie. Stanąłem sobie z tej strony, tam mam wędki i sobie rzucę to z ręki. Będę miał lepiej podnęcone, bardziej punktowo. Pyk, super. Wędkę odkładam. Już widzieliście to na filmach. Często tak robię. I myślę, że tyle wystarczy. Dwie takie małe garstki. I idziemy. Otwarty kabłonek, lecimy do miejsca spoczynku. Wędki. Czekamy na efekty. No i niby szczupak ma okres ochronny, a tam płyną i trollingują. Dobra, koniec tego obijania się. Jedno albo drugie. Nie macie wyjścia. Jedno z was musi dzisiaj zagrać. I to nie jedną nutkę, a całą piątą symfonię Beethovena. Jedziecie? Amu papu. Dobra kukurydza. Dobra to. Karpiom nie smakuje dzisiaj. Tam jakieś małe dziubnięcie miałem, ale... Dobra, moi mili, czas na szybkie podsumowanie. Wędki mam w samochodzie, więc tak. Karpi 0, leszczy 0, czegokolwiek 0, 3 0. <laughs> Tak bywa. Ale mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Mimo tego, że najprawdopodobniej był krótki. I dacie łapeczkę do góry. Jeżeli nie subskrybujecie, subskrybujcie kanał i widzimy się niebawem. Elo!